Hej, widzowie, w dzisiejszym odcinku jesteśmy w Overpass i dzisiaj otwieramy kalendarz adwentowy. Dzień dwudziesty pierwszy, o. <clears throat> No chodź tu. Dzień dwudziesty pierwszy. Dobra. Dzisiaj mamy takiego misia. Od razu go zjem. dwudziesty drugi, jutro dwudziesty trzeci, czy jeszcze... Czekajcie, dwudziesty... Mm. dwudziesty drugi, dwudziesty trzeci, jeszcze trzy dni kalendarza, widzowie. Mm. Jutro jest początek astronomicz-, astronomicznej zimy. Mm, pewnie się... A, a nie, widzowie, bo tutaj jak się wywalam... Mm, to tego pojazdu się nie da po prostu mm, przywrócić tak kłada, więc po prostu zmieniam. Mm, nakładam. Mm, ale ja zakładam właśnie, dobra. Przeszkody, huśtawka, kłody, rodzaj powierzchni, piasek, woda, pogoda słonecznie, okrążenie jeden. Okay, i start, więc łapeczka, subskrypcja i komentarz. OverPass chyba był jeden miesiąc temu, a <clears throat> MudRunner był dwa miesiące temu. Wow, co go tak chwieje. Za tymi żółtymi liniami muszę jechać, jak go nie zahaczę albo je zerwię, to mam plus dwie sekundy dodatkowego czasu, albo i więcej. No i za ominięcie przeszkody również się to nalicza, niestety. Tutaj się trzeba pilnować, żeby o nic nie zahaczyć. No za upadki na szczęście to się nie wlicza, bo bym miał <clears throat> dużo dodatkowych czasów. Aha. Miałem powiedzieć, że spróbuję bez upadków, ale już zahaczyłem o dziwo. Uuu, aha, dobra. Tyle co sobie o tym powiedziałem i tu już mam problemy, więc dwa upadki.
Dobra, dobra, uratowany tym razem. <laughs> Dobra, już minutę mi to zaschodzi. Tutaj mamy kłody. <clears throat> I mamy też wypadek. <laughs> Dobra, okej. Aha, czy nie wyjadę, czyżby? Czyżby? Co? Nie, no ja nie wyjadę, ja nie wyjadę, no. Tutaj widzę chyba slalom muszę zrobić, a nie. Po prostu muszę po nich se pojechać po oponach. Dobra, jedź. Jedź, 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 kurde, no. I znowu po te opony. Jak przejadę przez czerwoną flagę, to będzie plus ileś tam dodatkowego czasu kary oczywiście za ominięcie przeszkody. No nie chcę wam tego pokazywać, bo wtedy nie będę miał najlepszego czasu. Tego overpassa też dawno nie grałem oczywiście. Mm, więc no. Dzisiaj dzień dwudziestego pierwszego grudnia, dwunasty miesiąc. Za parę dni Sylwester. I wtedy będzie odcinek dopiero z Minecrafta, jak robię Sylwester, Sylwester. I prawdopodobnie Wigilię też zrobię. A ja mam tu jechać, dobra. A, a ta mapa już była nagrywana, już pamiętam. Te kłody mi przypomniały. A, no, o nie, kurde. I mam plus dwanaście dodatkowego czasu, bo zerwałem linię po prawej stronie. No niestety. Czyli już i tak najlepszego czasu nie będę po prostu miał. Się wolę wywalić plus cztery dodatkowego czasu. Dobra, no to będzie chyba ciężkie jednak. Tutaj znowu zerwałem. Dobra. Jedź, jedź. Bo nigdy nie, bo nigdy nie wyjedziemy, co nie? Wow. Dobra. Jedź, jedź, jedź. Dobra, okej. Przejechane. Dobra. Jakieś deski, opony, dobra. O kurde, i już plus dwie sekundy dodatkowego czasu i, i przefiłkowałem, prze, przeciąłem przez kierownicę po prostu. Dobra, o, dobra. I huśtaweczka, nieudana próba, plus dwanaście z dodatkowego złego czasu niestety. Yy, to nie było specjalnie.
Dobra, okej, jedziemy za strzałeczkami, dobra. Dzisiaj muszę widzowie trochę MudRunnera obczaić, żeby na... prawdopodobnie na jutro były jakieś zadanka. Yy, no. Więc prawdopodobnie jutro MudRunner. Po dwóch miesiącach nie nagrywania go. W pierwszej kolejności powinien być MudRunner, a jutro OverPass, no ale że jeszcze dopiero niedawno wstałem, to jeszcze mi się nie chciało obczać, dopiero dzisiaj obczaję, więc no. Film jeszcze potrwa siedem, osiem, cztery minutki. Ja sobie policzyć. <laughs> No już czas mam najgorszy, jeszcze te upadki to po prostu... Och. No i kolejna. Mnie fajnie tak poleciał. <laughs> E, no pra-, planowałem bez upadków, ale to jak widać jest niestety niemożliwe. No i niemożliwe też jest, żeby nie mieć dodatkowego czasu. Aha. Świetnie, opony mnie pokonały. No świetnie, rewelka. Można też kamerę zmienić, ale jej nie lubię. Z oczu kierowcy, ale wolę tą. Nie ma opony, tym razem mnie nie wywalicie. Jedziemy po piasku, opony, huśtawki, wow, dobra, uratowałem się, całe szczęście. I jazdunia. Dobra, jedziemy tu. Jedziemy tu. Dobra, okej, ciekawe czy przez te parę minut jeszcze zdążę dojechać na metę. Wątpię. No jedź, wyjeżdżaj. O, no, prawie było. Się nie, nie spodziewałem takiego wjazdu. Więc nie wziąłem rozpędu, ale już wziąłem rozpęd. Co prawda niewielki, no właśnie. Więc, o, prawie zahaczyłem, ale na szczęście nie, no i wywrotka oczywiście. Kolejna. No i kolejna. Nie, u, nie zahaczaj o żółtą linię, chłopie. Dobra, o, aha. No i już zahaczyłeś. No i rebelka, po prostu. Rebelka. No i coś do dziesięciu minut tutaj nie wyjadę? Nie no, muszę. Przez tą niecałą minutę wyjechać, halo. Dobra, więc no, wyjeżdżaj mi tu. O. Dobra.
Okej. No tak blisko. No i kolejne plus cztery sekundy. Ja, widzowie. Jeszcze minuta została filmu. Nie no, muszę biegać po prostu. Aha, dobra. Widać, że gra mnie dzisiaj nie lubi, bo mi nie pozwala prawie nigdzie wyjechać. Oczywiście, oczywiście, nie wyjadę, bo czemu? Czemu mam wyjechać? No czemu? No proszę mnie wpuszczać. No chyba nie, aha, dobra. Świetnie. Super. Czy do końca filmu tutaj nie wyjadę? No może, może. Nie może. Mhm. No to szkoda. Mhm, super. Super, super, to kup se skuter. Dobra. No, jeszcze jakaś nadzieja jest na ostatnie dziesięć sekund. No. Jest nadzieja na upadki. No, rewelka. Dobra. No więc dzisiaj dzień dwudziesty pierwszy. Więc łapeczka do góry, subskrypcja oraz komentarz i widzimy się jutro prawdopodobnie w MudRunnerze, więc hej i hej.